Czyli ten obraz jest tutaj troszeczkę większy. Ja się postaram go zsynchronizować z podkładem muzycznym, bo taśmy 8 mm, tutaj kolega zresztą pytał o tym, czy taśmy milimetrowe udźwiękawiano. Zdarzało się, że próbowano na nie nanieść na brzegu magnetyczną ścieżkę, ale nigdy nie było takich taśm można kupić. To próbowali robić ludzie samemu, nanosić jakiś magnetyczny nośnik, ale to nigdy nie weszło w użytek do końca. Natomiast do projektorów konstruowano synchronizator. Co ten synchronizator dawał? Że można było synchronizować magnetofon z biegiem taśmy filmowej. I no widzicie Państwo, już muszę zmienić zębatkę, bo mam tutaj zębatkę z filmu 8 mm, a ja muszę założyć ta torba. Musiałem tam tę torbę moją z filmu. O tutaj. Muszę założyć zębatkę na Super 8, bo mam filmy i takie, i takie. No więc sobie wymienię.
Ładna scena z tymi kamerami. Wszyscy filmują. Wszyscy filmują.
I po prostu tak idąc, taką sobie zrobiłem, no ja wiem, impresję filmową, jeżeli to, może to za ambitnie brzmi, także musicie mi wybaczyć moje takie kalectwo amatorskie, ale tak sobie popatrzymy.
To nie był taki silny.
Proszę Państwa, lata gdzieś 77 w górach to nie to co dzisiaj, no pustki, znaczy w stosunku do dzisiejszych czasów to pustki. Więcej by Wam mogła na temat pustek powiedzieć moja żona, bo ona jest z Zakopanego, tam się urodziła i oni po kościele chodzili na Giewont. Dzisiaj na Giewont trzeba czekać czasami, nie wiem, 2-3 godziny, żeby wejść na niego. Nie? Oni wtedy po kościele szli. Czy to było możliwe? Możliwe było, bo w tych czasach nie chodziło się w szpilkach w wieku 14 lat, czy 15 nawet, czy 16. Nie malowało się, nie tego, dziewczyny z kościoła wychodziły w jakichś takich trzewiczkach, w jakichś takich krótkich bucikach, czy coś, szli sobie na Giewont. To już ty byś mogła tu więcej na ten temat powiedzieć. Ale Zakopane nie było przeludnione, trasy turystyczne były pustawe, zwłaszcza że myśmy szli w jakiś powszedni dzień. Tam tu prąd nie włączony.
Nie wiem, czy do kontaktu masz, ja nie wiem, czy to było.
Nie, tu mamy włączone. O, coś się tu świeci. Proszę Państwa, film kolorowy, 8 mm, nigdy nie osiągnął pełnej ostrości. Dlaczego? Bo wywołując film kolorowy, barwniki kolorowe układają się w oku ziaren srebra. Film kolorowy się wywołuje, ma trzy fazy. Pierwsza faza to jest wywoływanie obrazu czarno-białego, srebrowego. I dopiero wokół tych ziaren srebra się osadzają barwniki kolorowe, co pogarsza ostrość filmu kolorowego. I przy 8 mm taśmie niestety już to jest czuć. Przy 16 nie czuje się tego, ale przy 8 się czuje. Film kolorowy można wywołać po prostu na czarno-biało. Wystarczy, że się zrobi pierwsze wywoływanie i utrwali i będzie film czarno-biały z kolorowego. Jeśli się nie zrobi tej dalszej obróbki. Zgaś. No, stój, stój.
Ojej.
Stój, bo mi jeszcze gdzieś tutaj coś nie ciągnie.
<laughs>
Coś nie ciągnie, dobra, dobra.
Zgaś. Jeszcze na moment zapal. Co mi się tutaj... Dobra, lecimy. Troszeczkę wolniej się mogą rozjechać. No i pyk, koniec. To jest film właśnie 2x8 Super Orgochrom, tylko że ma już lata ten film, gdzieniegdzie widzę takie pulsacje, są, to bym musiał taśmę jednakowo, że tak powiem, nawilżyć, bo może być gdzieniegdzie bardziej sztywna, gdzieniegdzie bardziej miękka, bo to zależy od wilgotności taśmy. Takie pulsowanie tam chwilami widziałem. Rzeczywiście, no, ale tak to mniej więcej się robiło. Amatorzy kręcili dość ambitne dawniej filmy, no bo to jest taka moja skromna działalność prywatna, ale Z moich filmów takich dla kogoś, no to kręciłem dla jednostki wojskowej na przykład na 16 mm taśmie film, tak jak mówię, na przykład naukowy.